Tak więc mamy jeszcze dwa megaterium, które muszą nam tutaj dorosnąć. Elegancko, zdrowe. A my sobie w tym czasie nasze tygrysie wydry zmejtujemy. Tak więc zróbmy to. Pyk, ready to mate. Wandering mating, zaraz zobaczymy. Zaraz pyk. Czekajcie, bo tutaj coś źle włączyłem. Ciach i ciach. Ready to mate. Tego chyba jeszcze musimy włączyć. Pach. Pach. Tak, i teraz się majtują nasze tygrysie. Shit! Chodź tu, kurde, stój. Stój! Wandering włączyłem. Fucking. Stój! Dobra. Czy stop one. Dobra, weźmy ją przez przypadek z powrotem tutaj. No. Było za daleko. Dobra jest. Teraz powinno się majtować. Zaraz zobaczymy. Pyk i mating. Ready to mate i super. O, właśnie. Dobra, jak się zmajtują, zobaczymy, jakie nam wyjdą. Tak więc za chwilę zobaczymy. Okej. Zaraz będziemy świadkami narodzin naszych wywern. Wywern. Wydr. Nie wywern, także 3 sekundy już powinny się pojawić. Są. Dobra. Mamy, także sklejmujmy ją. A zobaczmy, jaka nam wyszła. O, taka. W każdym bądź razie Sklejmujmy ją. Niech ona nam sobie tutaj rośnie. No chodźże, kurde. Okej. Stop one. Weźmy ją na passive. Weźmy ją na passive i czy ona ma w środku żelełko? Tak, dostaje żelełko, także wyderkę tą możemy też odłożyć. Naszą, ona następna będzie za 2 godziny bodajże. Za godzinę 30, tak. Także za godzinę 30 będziemy mogli kolejną zrobić. A my idziemy ku przygodzie dalej. Tak więc lecimy na jaskinię lodową. O, wilk jakiś przyszedł. Zjedzmy go. Lecimy na jaskinię lodową. Na Extinction. Jaki Extinction? Na Asa. Także zawsze robiliśmy tę jaskinię na zwykłym arku. Teraz robimy tę jaskinię, no musimy. Na Ascended, tak? Także nie wiem, czy robię dobrze. Idę tam sam po artefakt. Mam dwa reksy. Mam wywernę. W ogóle Rexa to sobie ustawię od razu na... żeby mnie atakował, pomagał mi w moich poczynaniach. Także gdzie to jest? Czekajcie. Ustawienia. Nie tutaj, nie tu. Behavior też nie. Gdzie to było? To było chyba tutaj. O. I teraz tak. Attacking his target, passive, neutral. Na neutrala go weźmiemy. Dobra, ten jest na neutralu. Ten też jest na neutralu? Też. Ten będzie się bronił. Tu zostawimy sobie wywę jak coś. No i lecimy. Zobaczymy, czy damy radę. Już po pierwszych minutach będziemy wiedzieć, czy damy radę. Jak ten Rex tutaj się ogarnie. On ma 70 tysięcy zdrowia. No i wali tam chyba prawie po 1000. Także zobaczymy. Idziemy. No i ta jaskinia znajduje się na 25-28, nie? Mapy wam nie pokażę, bo się coś zbagowała. 25, 28. No i jest to moja pierwsza jaskinia w Ascended. Także nie znam jej, bo wszystkie tutaj jaskinie są zrobione praktycznie od nowa. Może trochę przypominają stare.
Ale tutaj wszystko jest od nowa, także na pewno czego się obawiam, to purlowi. Fucking purlowi. I wiem, że ta woda jest zabójcza dla dino, nie? Bo jest bardzo mrożąca. Trzeba uważać. Już idzie coś, co tu idzie? Misiki 400. Czy można je... Tak, można je oswoić? Ej, zobaczcie, miśki są 400, nie? Czy je można oswoić? O, to jest pytanie, niech ja zobaczę. Pokaż mnie tam się. Nie, nie można je oswoić. Także dalej, tak jak było, że w jaskini są dino, większe levele, ale ich nie oswoimy. Szkoda, bo moim zdaniem powinno można było oswajać je. No, jest jeszcze te megapiteki pieprzone. Oczywiście nasz Rex ma imprint. Zobaczymy, czy da radę. Widzicie samego megapiteka, ile trzeba walić. Już trochę, widzicie, trochę już zdrowia poszło. Dajmy mu damage. No i idziemy, nie? Idziemy dalej. Są tam też wilki. I teraz tak. Najgorsze jest to, żeby przejść z jednego etapu do drugiego. Trzeba zejść z dino. Zobaczymy, czy tutaj dalej tak jest zrobione. Są jakieś trzy odnogi. Tam jest jedna odnoga. I tu. Teraz... O, już! Purlowie! Purlowie! Zobaczcie, ile purlowi! No i tak się właśnie kończy wyprawa na jaskinię. Nie było purlowi, tylko zszedłem. Także, no niestety będę musiał się inaczej na to przyszykować. <laughs> Po wyprawie. Straciłem dino, kurwa. Jest tam Rex. Dobra, zobaczę. Pójdę jeszcze raz, spróbuję po tego Rexa tam iść. Jest. Jest też purlowia. Patrzcie, ile ich tu jest.
I teraz to był dobry pomysł, żeby położyć tam dwa łóżka, nie jedno. Bo będę musiał czekać 4 minuty, żeby się odrodzić. No poczekamy, bo weźmiemy tego Rexa, nie? No ale tak wyglądała właśnie wyprawa na jaskinię.